Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Szybkie przesłanie na teraz, na tą chwilę. Co powinniście usłyszeć? W czym coś ma pomóc, dać jakąś wskazówkę. I wybieramy, proszę. 1, 2. Jedyneczki. O, tu jest tak dobrze. W głąb. Patrzymy w siebie w głąb, wgląd. Tu jest też sięgnięcie po mądrość wewnętrzną, intuicję. Tu są jakieś wewnętrzne zmiany, transformacje. Ok, mogą się tu przydać jakieś nowe pełnie księżyca. Dobrze, do czego to ma doprowadzić ten wewnętrzny wgląd, głębia, intuicja? Oh my God, do szczęścia, do prosperity, do nadziei, wiary, do pięknych tematów, to tak, do jakiegoś fajnego spełnienia. Czyli tutaj jakby, słuchajcie, dobrze, czasami trzeba posprzątać trochę też w sobie, spojrzeć, gdzie są wewnętrzne blokady, albo poruszać się też intuicją, czy energią serca, czy wewnętrzną mądrością, żeby zdobyć, kurczę, świetne jakieś tematy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Odpowiedzi są wewnątrz Was. To jest to. Także dajcie się tutaj też jakby prowadzić swojemu wewnętrznemu głosowi, a zdobędziecie dużo. Takie są możliwości. Dobrze, dziękuję. I dwójeczki. Dwójeczki. O, mają wiatr zmian. Zmiana kierunku. Coś musi się zmienić, albo będą okoliczności jakieś zewnętrzne, które bądź wymuszą, bądź zmotywują Was do podjęcia jakiejś decyzji, do podjęcia jakiegoś wyboru, do zrobienia kroku naprzód, na przykład z impasu, albo wprowadzą Was w okoliczności, gdzie będzie trzeba dokonać po prostu tego wyboru, bo już więcej nie można na przykład zwlekać, tak? I ma być to pozytywne dla Was. Tutaj jakby też są jakieś tematy takie, żeby gdzieś pójść w końcu naprzód, żeby zobaczyć inną perspektywę, żeby zawrócić z tego kierunku, w którym jesteście i wybrać nowy, zauważyć go przede wszystkim, tak? Tu może być też kwestia jakiejś zmiany, jakiejś na przykład separacji, odejścia też skądś gdzieś i po prostu pójścia też swoją drogą, czyli nie narzuconą, a po prostu swoją, w danych okolicznościach oczywiście, na dany ten czas, ale ma być to dla Was dobre, tak? Ma być to dla Was dobre. I ten wybór, nie bać się też zmian, nie bać się podejmować decyzji, nie bać się brać konsekwencje za swoje wybory, tak? W razie co. No i super. Gdzieś otwierają się inne ścieżki. Fajnie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.